Moje osobiste przemyślenie, że duże znaczenie dla prezydenta Donalda Trumpa może mieć to, proszę sobie przypomnieć jego pierwszą kadencję. Jedną z rzeczy, które on bardzo mocno podkreślał i którymi no w jakimś sensie chwalił się, tak? Podawał to jako argument popierający, wspierający to, że był dobrym prezydentem. Kiedy przyszła kampania wyborcza prezydencka w 2020 roku, to, że on nie rozpoczął żadnej nowej wojny, w której brałyby udział Stany Zjednoczone i że za jego prezydentury zginęło mniej amerykańskich żołnierzy. Więc ja uważam, że może być tak, że pan prezydent Donald Trump jest bardzo uwrażliwiony na to, żeby przypadkiem nie zostać oskarżonym o to, że doprowadził do eskalacji konfliktu. Rozumie pan, o co mi chodzi? Że nie wiem, na przykład, że doprowadził do użycia jakiejś taktycznej broni jądrowej przez Putina. Żeby przypadkiem nie zostać o to oskarżonym. Ja mam czasem takie wrażenie, że on bardzo na to zwraca uwagę i że to go hamuje w ogromnym stopniu przed różnymi bardziej ofensywnymi działaniami wobec Putina i wobec Rosji. Właśnie to, żeby nie zostać przypadkiem oskarżonym o sprowokowanie Rosji do eskalacji konfliktu militarnego ze światem.